Dzień dobry kochane, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj nietypowo, bo przychodzę do Was z vlogiem. Ostatni vlog nakręciłam chyba z 4 miesiące temu, ale odzywały się od Was głosy, że chciałybyście więcej tego typu filmów na moim kanale zobaczyć. Więc okej, przychodzę do Was z vlogiem, zobaczymy jak to wyjdzie, jak Wam się będzie podobać. No i dzisiaj, jak widzicie po tytule, będę Wam pokazywać troszeczkę więcej z tego, jak w sumie wygląda mój standardowy dzień pracy z domu, jak wygląda moja praca jako influencerki i generalnie jak mi się żyje w nowym miejscu, no bo ostatni vlog był, jak jeszcze mieszkałam w starym mieszkaniu w Warszawie. Ja sobie właśnie jem śniadanko, jestem teraz na cateringu, potem w ciągu dnia będę Wam też pokazywać, jak taka moja standardowa dieta wygląda. Ja sobie dzisiaj wstałam, wczoraj Hubert pierwszy raz, odkąd tutaj mieszkamy, pojechał do Warszawy, bo tam ma pracę, więc musi co jakiś czas tam pojawić. Więc ja mam, słuchajcie, na 2 dni dom dla siebie, więc stwierdziłam, że to jest świetna okazja, żeby też vlog nagrać, więc wstałam sobie, wyszłam z Hugo na spacer, ogarnęłam trochę w mieszkaniu, wzięłam prysznic. No i teraz usiadłam sobie tutaj, żeby do Was troszeczkę pogadać. Zjem śniadanie i pójdziemy razem się ogarniać i pokażę Wam, jak mój dzień wygląda. Teraz po śniadaniu sobie połknę swoje suplementy. Część mi się skończyła, ale część jeszcze mam. Więc czekam na dostawę. Będę miała już wszystkie swoje suplementy. I teraz muszę szybko napisać jednego maila z pracy, więc idę to zrobić i zabieram Was ze mną. No dobra, więc zabieramy się do pierwszego bloczku pracy, czyli moja standardowa praca na komputerze, przy biurku. Nic ciekawego, ale zostańcie ze mną, bo potem będzie ciekawiej. Okej, na ten moment skończyłam pracę przy kompie i teraz lecę się szykować, malować, ubierać, dlatego że mam w planach dzisiaj nagrać nowy film na kanał. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to ten film jest już dostępny, bo chciałabym, żeby ten film się pojawił najpierw, potem vlog. Także mam nadzieję, że już możecie go obejrzeć albo już go obejrzałyście. Nie będę Wam pokazywać całego makijażu od A do Z, dlatego że już jest taki film na moim kanale, pogadankowy.
A poza tym to by wieki zajęło. Także tutaj wam gdzieś podlinkuję ten film. Część myślę, że nagram, a część po prostu zrobię poza kamerą. Ale jeśli chciałybyście, żebym być może nakręciła taki film z moim makijażem, to dajcie też znać. Też przeważnie jak kręcę film, to robiłam taki, wiecie, mocniejszy makijaż full glam, bo kamera zawsze trochę z tego makijażu zabiera. Ale ostatnio jakoś nie chce mi się aż takiego mocnego makijażu wykonywać. I serio teraz zaczęłam stawiać na szybkość i na przykład tego mojego ulubionego bronzera, którego już zużyłam chyba z 5 opakowań, to nakładam go nie tylko na kości policzkowe, ale też zaczęłam go nakładać właśnie w załamaniu powiek. Co jak co, ale kreska na powiece u mnie musi być. I właśnie miałam powiedzieć, że nic się praktycznie w moim makijażu nie zmieniło. No i tak rzeczywiście jest, ale chciałam Wam pokazać dwa nowe kosmetyki marki Kiko. Sorry, że tak, <laughs> ale boję się, że mi zaraz ta kreska, ten eyeliner odciśnie na powiece. Także kupiłam sobie, słuchajcie, Creamy Stick Contour Sculpting Touch. To jest kolor 201 i tak się prezentuje. Ja go sobie nakładam oczywiście na kości policzkowe. Potem jeszcze oczywiście dodaję tutaj, tak jak mówiłam, ten bronzer. A błyszczyk to Wam na końcu pokażę, jak wygląda, ale jest zarąbiste i ma zarąbiste opakowanie i aplikator w fajnym kształcie. I słuchajcie, tak się prezentuje skończony makijaż, nic super fancy. Zależało mi, żeby było szybko. I teraz, tak jak Wam obiecałam, pokażę Wam, jak na ustach się prezentuje ten błyszczyk i ten zapach. Dobra, i teraz ruszamy do mojej garderoby ubrać się na nagrywanie filmiku. I tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit do nagrywania. Oczywiście nie, żeby te spodnie ktokolwiek zobaczył, ale musiałam je założyć, bo spodnie są nowe i kupiłam je w butiku w Świnoujściu teraz, jak byłam u mojej mamy tydzień temu na święta i mi się zarąbiście podobają. Oczywiście jeszcze nie miałam okazji ich nigdzie założyć, bo przecież ja tylko siedzę w domu i pracuję, albo czytam, albo tego typu rzeczy robię. A bluzka, gdyby to kogoś interesowało, jest Reserved, ale kupiona chyba z rok temu co najmniej. I jeszcze w międzyczasie poza kamerą założyłam sobie opaskę, bo ostatnio mam fazę na opaski, muszę sobie więcej ich pokupować. To jest dla mnie super wygodne z moimi włosami. I założyłam też sobie kolczyki, takie malutkie kółka. Ostatnio też ciągle, jeśli już noszę kolczyki, to noszę właśnie kółka. Także jestem gotowa do nagrywania.
I teraz idę sobie wszystko ustawić, przygotować komputer z notatkami, przygotować odpowiednie ustawienie do nagrywania. Powiem Wam, że cała ta otoczka tego wszystkiego, szykowanie się do nagrywania jest o wiele, wiele dłuższym procesem niż samo nagrywanie, bo samo nagrywanie tego filmiku podejrzewam, że mi nie zajmie dłużej niż 30 minut, bo chcę, żeby to był dosyć krótki filmik, bo uważam, że takich krótkich filmików na moim kanale zdecydowanie brakuje.
Ustawienie gotowe. Słuchajcie, nagrywam teraz swoim iPhone'em, bo mi się udało już odpowiednie ustawienie dla mojego aparatu znaleźć. To oczywiście musi być tak, żebym siebie widziała. Tam mam notatki na kompie otworzone. Przeważnie byłam staroświecka w poprzednim mieszkaniu i to wyglądało tak, że sobie drukowałam i sobie gdzieś tutaj kładłam, naklejałam. No ale teraz mam notatki na kompie, mam biurko, więc mam troszeczkę bardziej wygodnie niż jak na kanapie nagrywałam. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zobaczymy też, jak to tło się sprawdzi. No i tak.
Słuchajcie, skończyłam już nagrywać. Jestem z siebie bardzo zadowolona. To jest dla mnie mega produktywny dzień. Zajęło mi to dosłownie, tak jak mówiłam, troszeczkę ponad 30 minut. I oprócz tego jeszcze pierwszy raz zrobiłam coś takiego, że jednocześnie nagrałam sobie, ustawiałam sobie telefon i jednocześnie nagrałam sobie 4 rolki na Instagram, czyli takie, wiecie, albo shorty na YouTube. Także mega fajnie, przeważnie robiłam tak, że najpierw nagrywałam film na YouTube, potem nagrywałam rolki na Instagram o tym temacie i to mi zajmowało naprawdę razem z 2 godziny. A dzisiaj, mimo że pierwszy raz nagrywam i jeszcze jednocześnie nagrywam vlog, to mi się to udało naprawdę super szybko i sprawnie zrobić. Jest teraz 12:10 i ja jeszcze nie piłam swojej dzisiejszej kawki, także lecimy teraz na dół do kuchni sobie ją przygotować. Jaka jest moja ulubiona pora dnia? Oczywiście kawka. Odkąd tu mieszkam, to mam taki fajny ekspres kolbowy, bo wcześniej piłam po prostu kawę z paną. I słuchajcie, dzisiaj na lunch mam sałatkę, co w sumie się zdarza często. Jest to sałatka z wędzonym łososiem, ziemniakami i z buraczkami. I tak sobie myślę, że wygodniej mi będzie, jak sobie przełożę do miski, więc idę sobie teraz to przełożyć.
I tak się prezentuje mój dzisiejszy lunch.
Normalnie jem przy stole, a nie przy biurku, ale dzisiaj stwierdziłam, że zjem sobie tutaj i sobie obejrzę jakiś film na YouTubie.
Bo jak wiecie lub nie, to ja jestem ogromną fanką YouTube'a, nie tylko jako twórca, ale też jako konsument treści. Jestem uzależniona od YouTube'a. Jeszcze chciałam powiedzieć parę słów o mojej diecie. Jestem od środy na diecie, a więc za chwilkę będzie tydzień. Przedłużyłam sobie na kolejny miesiąc, bo mi bardzo smakuje i jestem pierwszy raz na diecie bez glutenu i bez laktozy. Nie mam stwierdzonej alergii, natomiast powiem Wam, że zdecydowanie lepiej się czuję. Laktozy generalnie unikam od wielu, wielu lat, natomiast glutenu nie unikałam i zaczęłam podejrzewać, że być może on wcale mi nie służy. I powiem Wam, że chyba miałam rację, bo czuję się o wiele, wiele lepiej. Układ trawienny zdecydowanie lepiej mi pracuje, moja cera się poprawiła, a to dopiero tak naprawdę kilka dni. Także dalej będę sobie testować. Wiem, że jeszcze w tym cateringu, bo korzystam z cateringu diety od Brokuła. W tym cateringu też jest taka dieta light dla osób, które mają problemy z trawieniem. To jestem właśnie ja, więc być może też po tym miesiącu sobie wypróbuję tą dietę. Także zobaczymy. Idziemy z Hugo na spacerek. Chodź, Hugoś, idziemy. <laughs> My już gotowi. Idziemy spacerować. Nie zabieram kamery, bo mi się nie chce jej dźwigać. Wróciłam ze spaceru z Hugo, powiem Wam, jest dzisiaj we Wrocławiu chyba z 26 albo 27 stopni. Pełno słońca, więc jest mega gorąco i patrzcie, jak Hugo wygląda teraz. O. Leży biedaczek. Huguś, żyjesz? I dyszy. A ja chciałam Wam pokazać, bo będę sobie teraz robić maczę. I mam teraz taką maczę, która jest chyba dostępna w Lidlu, choć ja ją zamawiam już przez Allegro. I daję sobie jej o dziś tyle, łyżeczkę. I wcześniej piłam sobie na ciepło zawsze maczę, ale dzisiaj jest tak gorąco, że wypiję sobie ją na zimno z lodem. A tutaj sobie nalałam właśnie łyżeczkę octu rozcieńczonego w szklance wody i to jest ocet z Aronii, naszej marki Hodowla Szczęścia. Ja sobie często taki ocet popijam w ciągu dnia, jako nawodnienie świetnie się sprawdza. Ocet też zakwasza żołądek, jest świetny na trawienie, obniża poziom cukru we krwi i ma naprawdę mnóstwo, mnóstwo innych zdrowotnych benefitów, więc jeśli chciałybyście spróbować, to mamy naprawdę co najmniej kilkanaście rodzajów różnych octów owocowych, kwiatowych, ziołowych dostępnych na naszej stronie. Będzie oczywiście podlinkowane w opisie filmu. I jak już mam zalane wodą, to teraz sobie miksuję. I mleczko oczywiście owsiane.
Dobra, test smaku matchy na zimno, bo całą zimę piłam na ciepło. Chyba zaczęła mi bardziej smakować na ciepło, ale będę się musiała przyzwyczaić znowu do takiej na zimno, bo latem na ciepło. I znowu jestem tutaj, wzięłam swoją matchę, mam swój komputer. No i teraz czeka mnie z 1,5 do 2 godzin. Zobaczymy, jak mi pójdzie montowania filmu, który dzisiaj dla Was nagrywam. Także zabieram się do roboty. Nie lubię montować, powiem Wam, jest to taka mozolna, upierdliwa praca, ale musi być wykonana, żebyście Wy mogły oglądać to w takiej odsłonie. Także zabieram się do roboty. I słuchajcie, ja już siedzę w swojej kuchni, czas na obiadek, jest 16 i dzisiaj tak się mój obiad prezentuje. To są gnoki, potrawka wieprzowa i surówka z kapusty czerwonej. Także będę sobie jeść, bo już lekko umieram z głodu. W tym cateringu jest 5 posiłków, więc nie da się być głodną, tak średnio co 3 godziny jem. Więc słuchajcie, tak jak mówiłam, praca nad montowaniem filmu mi zajęła troszeczkę godzinę z hakiem, bo filmik jest krótki. Udało mi się zmontować, także bardzo się cieszę. Dzisiaj albo jutro filmik opublikuję, chociaż no w tym czasie jak oglądacie ten vlog, to podejrzewam, że on już jest. Ale tak to wygląda. W międzyczasie jeszcze miałam troszeczkę pracy związanej z naszymi sklepami na Allegro. Także jestem już lekko padnięta, zresztą około 16 zawsze mam taki lekki energetyczny zjazd i tak sobie myślę, że powoli mój dzień pracy będzie się kończyć, więc też pewnie jakoś powoli ten vlog będę kończyć. Jeszcze chcę Wam jedną rzecz pokazać. Słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że Wam zrobię mini update. Co prawda tu się praktycznie prawie nic nie zmieniło, odkąd Wam pokazywałam w home tourze, jak to wygląda. Natomiast przyszło nam w międzyczasie zamówienie ze Skluma, na które czekaliśmy. No i zmiana to jest ta lampka, do której jeszcze co prawda <laughs> nie mam żarówki, tak jeszcze jej nie używałam. Muszę kupić dopiero. No ale tak się prezentuje, bardzo fajna. No i oczywiście może już na wcześniejszych kadrach zobaczyłyście, że mamy w końcu szafki nocne. I te szafki nocne są wykonane z drewna mango. I są bardzo fajne, unikalne, naprawdę. Ta faktura jest świetna, bardzo mi się podobają. I to wszystko jest ze Skluma, co Wam pokazuję.
I też właśnie lampka nocna. To wszystko chyba było. A, czekajcie! Jeszcze nie było tej gablotki. No właśnie, no bo to jest, wiecie, do kompletu z tą witrynką, co tutaj jest. No ale zanim Hubert mi skręcił tam, to troszeczkę czasu minęło. No ale w końcu jest. Taka oto. Na razie tam niewiele jest, bo już część rzeczy mamy w schowku nierozpakowanych, część u mojej mamy tak naprawdę. Tu jest taki barek, ale pusty, nie ma alkoholu. <laughs> Trzeba go zapełnić. No, także tak to wygląda. Oryginalnie ta szafka miała być tam koło tamtej, w moim biurze. No ale kurczę, już stwierdziłam, że za dużo tego wszystkiego, a tutaj i tak chcieliśmy witrynę kupić, więc idealnie. Druga szafka. No i tak to wygląda. No jeszcze słuchajcie, dekoracje i tak dalej. Nie pamiętam, czy kwiatki wam pokazywałam. Chyba nie. Chyba nie. Kwiatki też kupowaliśmy. Fikusy moje ulubione. Ale i tak, no jeśli chodzi o dekoracje i tak dalej, to musimy wszystko jeszcze sobie pokupować na spokojnie. I to jest mój kącik. Wydaje mi się, że też go nie było jeszcze na home tourze, także pokazuję Wam. Ta pufka była wcześniej w garderobie, ale jednak mi jest wygodnie z nią tutaj. To jest mój kącik czytelniczy. Tu mam książki, więc idealnie. Tak to wygląda. Fotelik jest z Sinsay. Oczywiście Teddy. Bardzo fajny ten fotel, chociaż myślałam, że będzie troszeczkę bardziej wygodny. Za chwilkę będę sobie tutaj siedzieć i czytać. Właśnie zaczęłam nową książkę Briana West, Jak myśleć o sobie lepiej. Na razie mi się podoba, ale nie jakoś tak hiper super, żeby mnie wciągnęła. Zobaczymy, jak będzie dalej. No i to tyle w sumie chyba chciałam Wam powiedzieć, pokazać.
I słuchajcie, ja już będę powoli dzisiejszego vloga kończyć, bo jest tak naprawdę 16:30 i mój dzień pracy, powiedzmy, że się na ten moment kończy, bo jeszcze wieczorem będę musiała chwilkę popracować tak jak zwykle. Natomiast już mi się wydaje, że mam tyle materiału, że i tak montowanie tego mi zajmie wieki. Słuchajcie, koniecznie dajcie znać, jak Wam się taka forma moich filmów podoba, czy mam ich robić więcej, czy więcej takich typowo siedzących, pogadankowych, nievlogowych. Dajcie znać, co ewentualnie chciałybyście ode mnie zobaczyć, czego chciałybyście, żeby było więcej, co mam pokazać ze swojej codzienności. I tyle. Dziękuję Wam jak zwykle za oglądanie. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłyście. I trzymajcie się ciepło. Buziaki. Do następnego filmu. Pa, pa.